Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na osiemnastej edycji Ogólnopolskiego Turnieju Tańców Polskich o Muszle Bałtyku w gościnnych progach miasta Malborka. Szanowni Państwo, już za moment uroczyście zainaugurujemy galę finałową tegorocznej edycji. Już od wczesnych godzin przedpołudniowych działo się na tej hali bardzo dużo za sprawą rekordowej frekwencji naszych uczestników. dwadzieścia cztery zespoły z całej Polski, dwieście dwadzieścia cztery tancerzy, sto dwanaście par turniejowych. To naprawdę bardzo, bardzo wiele. Zróbcie dla nich piękne morze oklasków, bo w końcu jesteśmy na muszli Bałtyku. Szanowni Państwo, za nami eliminacje, ćwierćfinały, półfinały, a już za chwilę zobaczycie na naszym parkiecie najlepszych tancerzy tegorocznego turnieju. Zostańcie razem z nami, wyłączcie telefony, zajmijcie dobre miejsca i rozkoszujcie się tym, co będzie działo się na naszym parkiecie. Poloneza, czas zacząć!
Witamy pięknymi brawami dwadzieścia cztery zespoły z całej Polski, a wśród nich dziecięcy zespół folklorystyczny Wielkopolanie z Poznania. Instruktorami tego zespołu są Jadwiga Banaś, Zofia Kulka oraz Filip Laskowski. Witamy serdecznie zespół folklorystyczny Wielkopolanie z Poznania, którym instruktorami są Szymon Obolewicz, Agata Pośpiech oraz Jan Galasiński. Witamy serdecznie zespół tańca polskiego Wronki z Wronek. Instruktorami tego zespołu są Jan Galasiński, Hanna Galasińska oraz Michał Podgórski. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Kortowo Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, którego instruktorem jest Alicja Baran. Jest nam niezmiernie miło przywitać w malborskich progach zespół pieśni i tańca Uniwersytetu Gdańskiego Jantar z Gdańska, którego instruktorami są Natalia Bartosz oraz Modesta Taszkinas. Witamy serdecznie Stowarzyszenie Popierania Kultury Ludowej Młody Toruń z Torunia. Instruktorem jest Katarzyna Bilska. Witamy serdecznie Wielkopolski Klub Tańców Polskich z Poznania. Instruktorami tego klubu są Dominik Skorupski, Marta Budziak oraz Joanna Michalska. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Łaniki z Poznania. Instruktorami tejże grupy jest pani Joanna Michalska oraz Marta Strzelewicz. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Powiśle imienia Kazimiery Walczak-Mamci z Puław. Instruktorami tejże grupy są Konrad Grabowski oraz Łukasz Czerwiński. Witamy serdecznie Klub Tańców Polskich Maki i Powoje z odległego Krakowa. Instruktorem tejże grupy jest pani Katarzyna Hajdasz. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Zamojszczyzna z jeszcze bardziej odległego Zamościa. Instruktorami tejże grupy są pani Monika Hildebrandt oraz Jolanta Kalinowska-Obst.
Jest nam niezmiernie miło przywitać także Międzyszkolny Ludowy Zespół Pieśni i Tańca Krakowiak z Krakowa, którego instruktorem jest pani Anna Kruczek. Witamy serdecznie Kameralną Pracownię Tańca Gminy Stawiguda, której instruktorem jest pani Monika Nitkiewicz. Gorąco witamy serdecznie w Malborku Zespół Pieśni i Tańca Szczecinianie ze Szczecina, którego instruktorem jest pani Ewa Otkamińska. Jest nam niezmiernie miło przywitać również niezrzeszoną parę z Gdańska, której instruktorem jest Bartosz Sprengel. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Uniwersytetu Warszawskiego Warszawianka z Warszawy. Instruktorami tegoż zespołu są Norbert Późniewski, Karolina Rząca oraz Jakub Teperek. Witamy parę niezrzeszoną aktywnych seniorów z Bielska-Białej, której instruktorem jest Romana Polok. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Małe Żuławy z gminy Stare Pole. Instruktorem tejże grupy jest pani Anetta Ciok. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Małe Podlasie z Siemiatycz. Instruktorem tejże grupy jest Kamil Leszczyński. Jest nam niezmiernie miło powitać również lokalnych tancerzy z Pomorskiego Klubu Tańców Polskich z Malborka, których instruktorami są Anetta Ciok oraz Katarzyna Kamrowska. Szanowni Państwo, kolejne zespoły, które zaszczyciły nas swoją obecnością, to zespół pieśni i tańca Warmia z Olsztyna. Instruktorem tegoż zespołu jest pani Agnieszka Wojciechowicz. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Politechniki Warszawskiej z Warszawy. Instruktorem tegoż zespołu jest Jarosław Wojciechowski. Witamy serdecznie również naszych gości z Lublina, zespół pieśni i tańca Mały Głusk, którego instruktorem jest pan Damian Tryniszewski. I szanowni Państwo, na zakończenie witamy lokalny zespół, który jest ambasadorem tańców na arenie ogólnopolskiej, europejskiej i światowej, zespół pieśni i tańca dwudziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego z Malborka pod kierownictwem pani Anetty Ciok. Szanowni Państwo, proszę Państwa o powstanie do hymnu.
Po hymnie.